Założenie dzisiejsze było takie, że ten mecz musimy no, po trupach wygrać bez względu na styl, estetykę i no i tego trzymaliśmy się. Tego trzymaliśmy się, mamy trzy punkty wydrapane, ale, ale bardzo ważne w ostatecznym rozrachunku. Yy, tak jak mówiłem, my jeszcze żyjemy, yy, bo za wcześnie nas pogrzebano, więc cieszę się z tego meczu, cieszę się z tego zwycięstwa i zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
Dziękuję i bardzo proszę o pytania. Proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze, Adrian Kasprzak, Polska Piłka dwadzieścia cztery. No ja mam pytanie o występ Mateusza Szczepaniaka. Jak go pan oceni po dzisiejszym meczu i czy niezależnie od stanu zdrowia Krzysztofa Piątka przybliżył go ten mecz do występu w Białymstoku w pierwszym składzie? Dziękuję.
Wie pan, no to takie pan zadaje też czasami te pytania, no trudne, no zagrał, zagrał w bardzo trudnym momencie, w bardzo trudnym meczu, yy, dopóki można powiedzieć yy, nie odcięło mu światła, to był naprawdę groźnym zawodnikiem, brał grę na siebie, natomiast trochę, trochę brakowało takiej yy, chłodnej głowy w wykończeniu akcji, parę razy mógł się inaczej zachować, ale jestem z jego, z jego występu zadowolony. Natomiast co do powrotu Krzysia Piątka i co do <clears throat> pierwszego składu w Białymstoku, pan pozwoli, to jest jeszcze ponad tydzień czasu.
Proszę.
Panie trenerze, właśnie chciałbym do tego odcięcia światła nawiązać, bo miałem takie wrażenie, że od któregoś momentu, tak ostatnie pół godziny, to nie tylko Mateusz Szczepaniak tak miał. To efekt tego, no, tej bardzo intensywnej pierwszej połowy?
Znaczy myślę, że to też był efekt tej bardzo intensywnej pierwszej połowy. Zresztą ja w przerwie mówiłem chłopakom w szatni, że jak będziemy grali dalej w takim tempie, to tego meczu nie wytrzymamy po prostu. No i w pewnym momencie tych sił trochę brakło. Do tego doszły, doszedł jeszcze stres, świadomość, że my ten mecz musimy po trupach wygrać i że nie może się zdarzyć nam żadna wpadka, więc to wszystko się nawarstwiało i tak ta gra wyglądała. Czasami to nie wynikało z braku sił, tylko z braku tego, że głowa już nie pracowała tak jak, tak jak trzeba. No ale trudno. Czasami zwycięstwo w bólach, czy tam po jakiejś yy, nienadzwyczajnej grze smakuje bardziej niż rozbicie kogoś sześć zero, a my dzisiaj właśnie to osiągnęliśmy. To jest najważniejsze.
To jeszcze jedno pytanie o Erika Jędryszka, bo on zszedł później, to tylko skurcze czy
Nie, nie, to nie było skurcze, to było bardzo mocne uderzenie, on tam ma lekki wylew, no zobaczymy. No, myślę, że to jest na tyle twardy chłopak, że, że nie powinno tu być żadnych problemów.
dwadzieścia dwa w pierwszej połowie to jest. Czy to było pana jakby zalecenie, żeby strzelać tak dużo, czy bo czasami chłopak, chłopaki strzelali z takich nieprzygotowanych pozycji?
Znaczy tak, no chcieliśmy kąsać Śląska akcjami kończonymi strzałami, natomiast rzeczywiście czasami to się wymykało spod kontroli i te strzały były oddawane z nieprzygotowanych pozycji, no ale z drugiej strony nawet taki strzał niecelny pozwolił nam odbudować formację defensywną, wrócić do ustawienia, więc no, nie ma co tam narzekać. Widać było, że zespół bardzo chciał, że, że chłopcy bardzo chcieli, więc rozgrzeszam ich.
Czy są jeszcze pytania do trenera? Dziękujemy w takim razie.
Ja również dziękuję. No i niestety podejrzewam, że niektórym będzie bardzo przykro, no ale będziecie musieli mnie jeszcze oglądać przez jakiś czas. Dobranoc.